Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Drodzy, drodzy, a więc witam wszystkich. No i wygląda na to, że nadszedł ten długo wyczekiwany moment, kiedy to cały rynek kryptowalut zalicza naprawdę bardzo ładne odreagowanie. No w końcu mamy bitcoina, który aktualnie jest wyceniany na ponad 103 tysiące dolarów. No i ogólnie moim zdaniem wiele wskazuje na to, że te najbliższe tygodnie oraz miesiące również powinny być dla niego dobre lub nawet bardzo dobre. Natomiast w dzisiejszym materiale skupimy się na potencjalnym alt seasonie. Tak, będziemy rozmawiać o altcoinach, które bez wątpienia przeżywają ostatnio ciężki okres. Natomiast powiem Wam pokrótce, dlaczego moim zdaniem warto mieć ten sektor również na oku. Także porozmawiamy sobie o tych perspektywach, jeżeli chodzi o najbliższe tygodnie, a później przejdziemy do wyboru konkretnych projektów. No i tutaj od razu powiem, że raczej będziemy skupiać się na tej górnej części market capu. Raczej nie będzie tutaj jakiegoś hazardu na memecoinach. Skupię się raczej na tych długoterminowych projektach, które niosą za sobą jakąś perspektywę. Także jeżeli jesteście ciekawi, co moim zdaniem będzie grzało na przestrzeni najbliższych tygodni, no to ja oczywiście chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcja, a także komentarze. No a teraz co? Łapa w górę i przechodzimy do rzeczy. Dobra, więc za chwilę przejdę do przedstawienia Wam 10 projektów, które moim zdaniem mają ogromną szansę, aby na przestrzeni najbliższych tygodni oraz miesięcy przynieść naprawdę ogromne zyski. Natomiast oczywiście pamiętajcie, że mówimy tutaj właśnie o pewnego rodzaju szansie, no bo wcale nie jest powiedziane, że tak właśnie się stanie. Natomiast dlaczego uważam, że jest na to naprawdę ogromne prawdopodobieństwo? Od tego właśnie sobie dzisiaj zaczniemy. No i oczywiście mamy teraz Bitcoina, który powrócił na poziomy cenowe powyżej 100 tysięcy dolarów. No i od samego Bitcoina sobie teraz zacznijmy, no bo oczywiście, aby cały rynek kryptowalut miał się dobrze, no to i dobrze musi mieć się największa kryptowaluta dostępna na rynku. No i tutaj zacznijmy sobie od samej czasowości oraz cykliczności. No i jeżeli jeszcze nie wiecie, że w związku z halvingami Bitcoina, czyli z regularnym ograniczaniem podaży nowych bitcoinów co 4 lata, mamy do czynienia właśnie z czteroletnimi cyklami, co świetnie obrazuje nam model cenowy Stock to Flow, gdzie na wykres cenowy Bitcoina jest nałożona ilość dni pozostałych do halvingu. No i jeżeli chwilę się temu modelowi cenowemu przyjrzycie, jestem przekonany, że wyłapiecie tutaj pewnego rodzaju podobieństwa i zależności. Natomiast oczywiście nie samą cyklicznością człowiek żyje, no bo żeby do potencjalnych wzrostów doszło, no potrzebny jest popyt na rynku. No i tutaj oczywiście moim zdaniem tego popytu też nie brakuje. Po pierwsze mamy amerykańskie ETF-y, które na przestrzeni ostatnich nieco ponad 12 miesięcy zgromadziły ponad milion sztuk bitcoinów. No oprócz tego Po inauguracji Donalda Trumpa również widzimy pewnego rodzaju odwrócenie trendu, jeżeli chodzi o podejście Stanów Zjednoczonych właśnie do rynku kryptowalut. No i tutaj pojawiają się pogłoski o potencjalnym zakupie przez Stany Zjednoczone 1 miliona bitcoinów, co oczywiście na tą chwilę wydaje się dosyć mało prawdopodobne. Natomiast musimy pamiętać, że ta zmiana myślenia, jeżeli chodzi o bitcoina, ma miejsce w całych Stanach Zjednoczonych, no bo tak poszczególne Stany właśnie są na etapie legalizacji ustaw umożliwiających im lokowanie części swojego kapitału właśnie w bitcoina oraz pozostałe kryptowaluty. Natomiast ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że nawet same wzrosty na bitcoinie wcale nie muszą oznaczać rozwinięcia się potencjalnego alt seasonu. W końcu bitcoin od dołka bessy pod koniec grudnia roku 2022 urósł ponad pięciokrotnie, natomiast duża część rynku altcoinów jest na podobnych poziomach cenowych co nawet rok czy 2 lata temu. No i tutaj przede wszystkim chciałbym zwrócić Waszą uwagę na potencjalne zmiany, jeżeli chodzi o otoczenie makroekonomiczne. No i tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na Stany Zjednoczone, gdzie na horyzoncie pojawiła się potencjalna obniżka stóp procentowych, co automatycznie mogłoby zwiększyć apetyt na ryzyko wśród inwestorów. No i jeżeli chodzi o aktywa ryzykowne, jakimi bez wątpienia są altcoiny, no to zmiana w tym zakresie na pewno byłaby bardzo bycza. No i oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że ostatnie posiedzenie Fedu mieliśmy zaledwie kilka dni temu, no i do tak owej obniżki stóp procentowych nie doszło. Ba, nawet jeżeli sprawdzimy predykcje dotyczące najbliższych spotkań, no to nawet na tym spotkaniu, które ma się odbyć w połowie czerwca, również taka obniżka nie jest przewidywana. Dopiero na kolejnym spotkaniu, które ma mieć miejsce pod koniec lipca, aktualnie blisko 60% inwestorów przewiduje, że do tak owej obniżki dojdzie. Natomiast ja chciałbym zwrócić Waszą uwagę na fakt, że Fed w wiele sposobów może wpływać na rynki finansowe. No i tutaj na pewno warto obserwować odwrócone repo, jeżeli chodzi o amerykański Fed. No i tutaj widzicie wykres za ostatnie lata, gdzie w latach 2021-2023 obserwowaliśmy ewidentne zwiększanie tej płynności finansowej na rynkach, z czego skorzystały właśnie kryptowaluty, no bo to właśnie na początku roku 2021 doświadczyliśmy na tym rynku największych wzrostów. Natomiast następnie od początku roku 2023 obserwowaliśmy takie nieustanne zmniejszanie płynności. Natomiast tutaj warto zauważyć, że w tym zakresie również pojawiła się pewnego rodzaju zmiana, ponieważ w ostatnich dniach amerykański Fed dokonał zakupu obligacji amerykańskich pierwszy raz od roku właśnie 2022.
Także jest to pewnego rodzaju promyk nadziei, jeżeli chodzi o zmianę polityki pieniężnej w Stanach Zjednoczonych. No i tutaj musimy pamiętać, że tą gospodarkę musimy obserwować, ponieważ jest to największa gospodarka na świecie. Natomiast warto również zwrócić uwagę na to, co dzieje się u konkurencji, ponieważ jeżeli sprawdzimy, jak zachowuje się chiński bank centralny, no to tutaj również od jakiegoś czasu słyszymy o pewnego rodzaju stymulusach, które również mają zwiększyć ilość tej płynności finansowej na rynkach. No i Chiny tak owe zwiększanie płynności finansowej rozpoczęły już w marcu. No i oczywiście na horyzoncie mamy również potencjalne rozwinięcie się wojny handlowej, natomiast tutaj również w tym zakresie na przestrzeni ostatnich dni pojawiły się pozytywne informacje mówiące o trwających rozmowach. No i tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że te informacje już potwierdziły obie strony, w przeciwieństwie do tego, co słyszeliśmy jeszcze kilka tygodni temu. No i oczywiście z jednej strony potencjalne zakończenie wojny handlowej będzie miało oczywiście pozytywny wpływ na wszystkie rynki finansowe, natomiast jeżeli chodzi stricte o rynek kryptowalut, no to tutaj na horyzoncie może również pojawić się pewnego rodzaju rywalizacja właśnie między Stanami Zjednoczonymi a Chinami odnośnie tego, który kraj będzie takim światowym hubem, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Oczywiście Donald Trump od jakiegoś czasu zapowiada, że to właśnie Stany Zjednoczone mają występować w tej roli, natomiast oczywiście pytanie, jaka będzie reakcja ze strony Chin, no bo oczywiście musimy pamiętać, że jeżeli jakiś kraj będzie po prostu aktywnie na tym rynku uczestniczył, no to będzie jego kreatorem, co automatycznie zwiększy szanse na maksymalizację zysków. A dlaczego moim zdaniem jest to dobry moment, jeżeli chodzi o inwestycje w altcoiny? Już Wam tłumaczę. No przede wszystkim wszystko wskazuje na to, że ten risk to reward jest aktualnie na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że ostatnie 4 miesiące były miesiącami agresywnych spadków, no i wiele wskazuje na to, że ten kolejny ruch powinien być do góry, no a szansa na to, że spadniemy jeszcze wiele niżej, jest po prostu aktualnie naprawdę niewielka. No ponadto mamy oczywiście również sektor memecoinów, który grzeje tak naprawdę od bardzo długiego czasu, no i oczywiście te ostatnie tygodnie były dosyć słabe, natomiast fakt, że kapitał do memecoinów powróci, wydaje się niemal pewny. Natomiast musimy pamiętać, że sam rynek altcoinów, no to nie są jedynie memecoiny, a są też wartościowe projekty, no i cały świat zdecentralizowanych finansów, który może być pewnego rodzaju rewolucją dla finansów, które znamy obecnie. No i taką rewolucją może być sektor RWA, czyli tokenizacji aktywów ze świata realnego. No a tutaj musicie wiedzieć, że do tego rynku dołączają prawdziwi giganci z rynku światowych finansów, jak chociażby BlackRock, czyli największy taki fundusz zarządzający aktywami na świecie, który od dłuższego czasu bardzo agresywnie zwiększa swoją ekspozycję na łańcuch Ethereum. No i aktualnie mówimy tutaj o ekspozycji zbliżającej się do 3 miliardów dolarów, no i wzroście wartości o ponad 25% na przestrzeni ostatnich 30 dni.
No a to oczywiście nie wszystko, no bo jeżeli mówimy o altcoinach, no to musimy sprawdzić, jak radzi sobie Ethereum, które aktualnie względem Bitcoina jest na najniższych poziomach od przeszło 5 lat, co również daje nam naprawdę sporą szansę na to, aby ten Altseason na przestrzeni najbliższych miesięcy się po prostu rozwinął. Dobra, więc skoro wytłumaczyliśmy już sobie pokrótce, dlaczego szansa na to, że potencjalny Altseason się rozwinie, jest naprawdę duża, no to teraz przejdźmy do przedstawienia Wam 10 projektów, które moim zdaniem na przestrzeni najbliższych tygodni oraz miesięcy mogą przynieść naprawdę ogromne zyski. No i teraz już przechodząc do konkretów, projektem numer 1 na tej liście nie mógł być projekt inny niż Ethereum, czyli pewnego rodzaju król altcoinów, największy altcoin na rynku, którego kapitalizacja rynkowa aktualnie przekracza 280 miliardów dolarów. Natomiast oczywiście no, większość z Was pewnie zdaje sobie sprawę, że Ethereum radzi sobie w ostatnich miesiącach dosyć średnio. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że aktualnie wyceniany jest na nieco ponad 2300 dolarów, co ogólnie oznacza, że od poziomów cenowych z ATH z roku 2021 jesteśmy jeszcze dosyć daleko, a jeżeli porównamy to do Bitcoina, który te poziomy już dawno przebił, no to te wnioski na tą chwilę mogą być naprawdę średnie. Natomiast nie możemy zapominać, że pomimo średnio radzącego sobie tokena Ethereum, Ethereum to prawdziwe serce świata zdecentralizowanych finansów z największym łańcuchem o wartości zdeponowanej przekraczającej 60 miliardów dolarów. Także no tutaj tak naprawdę ta sytuacja Ethereum się nie zmieniła, no i pozostawia ono bardzo daleko swoich konkurentów w tyle. No poza tym Ethereum jest projektem, który wciąż się rozwija, no i tylko kilka dni temu mieliśmy ostatnią z aktualizacji sieci, czyli aktualizację Pectra, która ogólnie skupiała się na skalowalności sieci, no i ogólnie jest dosyć pozytywnie odbierana przez różnego rodzaju krytyków. Natomiast to oczywiście nie wszystko, bo tych zmian na horyzoncie w przypadku Ethereum jest naprawdę sporo. No i tylko kilka dni temu Vitalik Buterin, czyli twórca tego projektu, zaproponował zastąpienie Ethereum Virtual Machine przez inny język, który miałby również pomóc w rozwoju tej sieci. No a skoro już jesteśmy przy Ethereum, no i wcześniej powiedzieliśmy sobie o BlackRocku, czyli o największym funduszu inwestycyjnym na świecie, a także o sektorze RWA, odnośnie którego predykcje są naprawdę oszałamiające, no to musimy pamiętać, że wszystko wskazuje na to, że BlackRock jako miejsce do tokenizacji swoich aktywów wybrał nam właśnie łańcuch Ethereum, no bo mówimy tutaj o bardzo agresywnym zwiększaniu tej ekspozycji, która aktualnie dobija do 3 miliardów dolarów, no i urosła ona o ponad 25% tylko na przestrzeni ostatnich 30 dni, Także moim zdaniem, jeżeli weźmiemy to wszystko pod uwagę, no to szansa na to, że Ethereum na przestrzeni najbliższych tygodni będzie się miało dobrze lub nawet bardzo dobrze, jest naprawdę spora. A do tego, jeżeli dołożymy fakt, że Ethereum jest aktualnie na najniższych poziomach cenowych względem Bitcoina od przeszło 5 lat, no to ja Ethereum do swojego portfela po prostu dokładam. Dobra, i lecimy dalej i projektem numer 2 na mojej liście jest token MX, czyli token natywny giełdy MEXC i jeżeli jeszcze tej giełdy nie znacie, no to warto ją sprawdzić, ponieważ posiada ona najszerszą ofertę kryptowalut na rynku z ofertą aktualnie zbliżającą się do 6000 różnych kryptowalut, a także giełda jest o tyle ciekawa, że charakteryzuje się brakiem opłat transakcyjnych za handel na rynkach spot. Także jeżeli jeszcze nie posiadacie konta na giełdzie MEXC, no to teraz na waszym ekranie pojawia się kod QR, który możecie zeskanować swoim telefonem, no i w dosłownie kilka minut rozpocząć handel na tej właśnie giełdzie. A wracając do samego tokena MX, aktualnie wyceniany jest on na 2 dolary i 75 centów przy kapitalizacji rynkowej na poziomie 260 milionów dolarów. Natomiast musicie przyznać, że jeżeli chodzi o wykres tego projektu, no to wygląda on naprawdę, ale to naprawdę zdrowo. Natomiast jeżeli chodzi o sam token MX, no to zwróciłbym uwagę również na jego deflacyjną charakterystykę, ponieważ mamy tutaj do czynienia z regularnym spalaniem tokena MX, no i ma ono miejsce raz na kwartał. No a idąc dalej, samo zapotrzebowanie na token MX również powinno być w trendzie wzrostowym, ponieważ jego posiadanie daje szereg korzyści, jeżeli chodzi o korzystanie z giełdy MEXC. No oczywiście mamy tutaj do czynienia z ograniczeniem opłat transakcyjnych, natomiast to oczywiście nie wszystko, ponieważ możemy również zakwalifikować się do akcji Kickstarter, czyli blokując określoną ilość tokena MX, aktualnie możemy być zakwalifikowani do szeregu airdropów z projektów, które są listowane właśnie na tej giełdzie. No a to oczywiście nie wszystko, ponieważ akcje launch poolowe również odbywają się właśnie za pomocą tokena MX. Także biorąc to wszystko pod uwagę, a także to, co powiedzieliśmy sobie przed chwilą, czyli ten potencjalny alt season, który może się rozwinąć, no to jeżeli spojrzymy na token od giełdy, która ma najszerszą ofertę altcoinów, no to moim zdaniem tutaj wszystko powinno pójść po myśli. No a projektem numer 3 niech będzie memecoin, czyli Osaka Protocol. Osaka, czyli tak zwana czarna Shiba bieżącej hossy. No i tutaj przede wszystkim zachęcająco wygląda ten wykres, który po ostatnim załamaniu mógł napawać pewnego rodzaju niepokojem. Natomiast no, na przestrzeni ostatnich tygodni obserwujemy naprawdę fajne odbicie. No i sama Osaka urosła o ponad 150% na przestrzeni ostatnich 30 dni. No i ogólnie hype dotyczący tego projektu moim zdaniem jest naprawdę duży. Tutaj to community wydaje się robić naprawdę sporą robotę, także ja w jakimś niewielkim stopniu również projekt Osaka Protocol do swojego portfela skupuję. No i po cichu również liczę na to, że ten wynik Shiby z poprzedniej hossy zostanie chociaż w niewielkim stopniu powtórzony.
Dobra, więc projektem numer 4 na mojej liście jest projekt Kaspa, wyceniany na ponad 10 centów za sztukę i kapitalizację rynkowej na poziomie niespełna 2,8 miliarda dolarów, co daje miejsce 52 w rankingu Market Capu. No i tutaj po pierwsze ten wykres cenowy moim zdaniem również wygląda bardzo obiecująco, natomiast to nie wszystko, no bo to, co w przypadku projektu Kaspa mnie urzeka, no to jest konsensus Proof of Work, czyli jest to sieć, która tak samo jak w przypadku Bitcoina zabezpieczona jest mocą obliczeniową, no a jej wydobycie ma miejsce za pomocą różnego rodzaju koparek. No i przede wszystkim zwróciłbym uwagę z tego, co ustaliłem, że jest to taki najbardziej rozwijający się projekt Proof of Work, no bo aktualnie jest on na 7. miejscu, no i przed nim są takie projekty jak Ethereum Classic, Monero, Litecoin, Bitcoin Cash czy też Dogecoin, no i oczywiście Bitcoin. Natomiast wszystkie pozostałe projekty są to projekty, które powstały ładnych kilka lat temu. Natomiast w przypadku projektu Kaspa jest to, można powiedzieć, takie nowatorskie podejście do konsensusu Proof of Work, także moim zdaniem niesie to za sobą naprawdę ogromną wartość. No i ja projekt Kaspa osobiście bardzo chętnie skupuję. Dobra, więc projektem numer 5 na mojej liście jest projekt Render o tym samym symbolu, projekt wyceniany na niespełna 5 dolarów i 20 centów przy kapitalizacji rynkowej na poziomie 2,6 miliarda dolarów. Natomiast to, co moim zdaniem jest naprawdę ważne w przypadku projektu Render, no to nisza, którą ten projekt się zajmuje. No a mówimy tutaj o dystrybucji mocy obliczeniowej pomiędzy różne firmy czy też podzespoły. No i musicie pamiętać na tym etapie, że moc obliczeniowa jest to rzecz, na której oparty jest cały świat sztucznej inteligencji, no bo to właśnie moc obliczeniowa jest do generowania tych odpowiedzi wykorzystywana. No i jeżeli weźmiemy pod uwagę, że mamy do czynienia z projektem, który odpowiada za dystrybucję mocy obliczeniowej, na którą jest naprawdę ogromny popyt, no to moim zdaniem ten projekt na pewno warto w swoim portfelu posiadać, co również potwierdza nam dotychczasowy wykres cenowy tego projektu, no bo tutaj warto nadmienić, że jeszcze na początku roku 2023 projekt był wyceniany na około 40 centów, także mówimy tutaj o wzroście o ponad 1000% na przestrzeni niespełna 2,5 roku. A projektem numer 6 na mojej liście jest Pendle, również o tym samym symbolu, który aktualnie zajmuje miejsce 140 w rankingu Market Capu z kapitalizacją rynkową zbliżającą się do 640 milionów dolarów. No i w przypadku tego projektu tutaj trochę wyznaję taką zasadę, że projekty, które radziły sobie bardzo dobrze przed halvingiem, powinny radzić sobie również bardzo dobrze i po halvingu. No i w przypadku projektu Pendle on w tym okresie około halvingowym osiągnął naprawdę ogromne zyski. No a jeżeli chodzi o sam projekt, no to mówimy tutaj przede wszystkim o świecie zdecentralizowanych finansów, no i o generowaniu różnego rodzaju yieldów. Także moim zdaniem również i na tą część rynku warto mieć ekspozycję. No i ja mam ją właśnie poprzez token Pendle.
Dobra, więc projektem numer 7, który osobiście chętnie skupuję, jest projekt Ondo, którego cena aktualnie waha się w okolicy 1 dolara. No i tutaj oczywiście również mamy do czynienia z bardzo dobrze wyglądającym wykresem. Natomiast jeżeli chodzi o sam projekt Ondo, no to mamy tutaj do czynienia z sektorem, o którym już dzisiaj sobie trochę powiedzieliśmy, czyli o sektorze RWA, tokenizacji aktywów ze świata realnego. No i tak jak w przypadku wyboru projektu Ethereum, mówiliśmy o takiej bezpośredniej ekspozycji, ponieważ to właśnie na łańcuchu Ethereum miało dojść do tej tokenizacji, no to tak w przypadku projektu Ondo mówimy bezpośrednio o projekcie, który właśnie tą tokenizacją się zajmuje. Także ja osobiście bardzo chętnie Ondo do swojego portfela dokładam, no i uważam, że przed nim bardzo dobre miesiące. A projektem numer 8 na mojej liście jest projekt Raydium, projekt wyceniany na 3 dolary przy kapitalizacji rynkowej na poziomie 870 milionów dolarów. No i za pomocą tego projektu chciałbym mieć ekspozycję na łańcuch Solany, na łańcuch, na którym zdeponowane jest ponad 8,5 miliarda dolarów. No i jeżeli chodzi o samą Solanę, no to bez wątpienia jest to drugi największy łańcuch na rynku. Oczywiście ta różnica pomiędzy Solaną a Ethereum jest naprawdę spora, natomiast na pewno posiadać na niego ekspozycję warto. No i ja właśnie za pomocą tokena Raydium chciałbym sobie tą ekspozycję zapewnić. Jeżeli chodzi o sam projekt, jest to największa giełda zdecentralizowana działająca na łańcuchu Solany, także potencjalne wzrosty na Solanie powinny być również widoczne i na tym projekcie, także dlatego w tym zestawieniu się on znalazł. A projektem numer 9 na mojej liście jest projekt Pepe, czyli mamy tutaj do czynienia z typowym memecoinem, gdzie żadnej większej wartości bym się nie doszukiwał. No i oczywiście ja wspominałem Wam, że będę skupiał się na projektach wartościowych, natomiast no też trzeba wziąć pod uwagę, że ten rynek rządzi się swoimi prawami, no i często to właśnie memecoiny przynoszą większe zwroty z inwestycji niż te projekty wartościowe, także biorąc pod uwagę ten bardzo dobrze wyglądający wykres, no i ten hype, który potencjalnie może się pojawić, ja osobiście Pepe do swojego portfela wybieram. A więc zbliżamy się ku końcowi, no i ostatnim projektem na mojej liście jest projekt BNB. No i ogólnie muszę Wam powiedzieć, że co do wyboru tego ostatniego projektu musiałem się dłuższą chwilę zastanowić, natomiast taki finalny wniosek jest taki, że na te projekty z mniejszymi market capami jeszcze przyjdzie czas, no a teraz warto skupić się na tych czołowych kryptowalutach. Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest token BNB, no to jest to oczywiście token natywny giełdy Binance, czyli bez wątpienia największej giełdy kryptowalutowej na świecie, której taki przeciętny wolumen handlowy, tak jak na przykład wczoraj, przekroczył 18 miliardów dolarów tylko w ciągu 24 godzin. Także jeżeli jeszcze konta na giełdzie Binance nie posiadacie, no to teraz na waszym ekranie pojawia się kod QR, który możecie zeskanować swoim telefonem, no i wy dosłownie kilka minut rozpocząć handel na największej giełdzie kryptowalutowej na świecie. A wracając do samego tokena BNB, No to aktualna kapitalizacja rynkowa tego projektu przekracza 95 miliardów dolarów. No i oczywiście, tak jak już w przypadku poprzednich projektów, o których Wam dzisiaj mówiłem, wykres w przypadku tego projektu wygląda wręcz znakomicie. No i ogólnie, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że jest to token natywny największej giełdy kryptowalutowej na świecie, no to jego potencjał również moim zdaniem maluje się w naprawdę jasnych barwach. Warto również zwrócić uwagę na fakt, że sam token BNB jest tokenem deflacyjnym, ponieważ tutaj również mamy do czynienia z kwartalnym spalaniem tego tokena. No a to oczywiście nie wszystko, ponieważ sama giełda Binance wykorzystuje go do różnego rodzaju launch pooli, czyli akcji listowania nowych tokenów na giełdzie. No jeżeli jeszcze tego nie wiecie, no to każdy taki listing kończy się niemałym hypem, a na pewno sporymi wzrostami, jeżeli chodzi o ten nowo listowany projekt. No i właśnie token BNB w ten sposób buduje swoją wartość. Także moim zdaniem, jeżeli weźmiemy to wszystko pod uwagę, no to ta najbliższa przyszłość dotycząca tokena BNB wygląda naprawdę, ale to naprawdę bardzo dobrze. No i chociażby kilkanaście godzin temu pojawiła się predykcja ze strony funduszu Standard Chartered, który przewiduje wyceny BNB na poziomie 2800 dolarów przed rokiem 2028. Natomiast jeżeli mnie zapytalibyście o zdanie, no to ja uważam, że takie poziomy cenowe token BNB może osiągnąć znacznie, ale to znacznie szybciej. Także na dzień dzisiejszy to już będzie wszystko. Oczywiście pamiętajcie, że to jest moje tylko subiektywne zdanie na temat tego, co może wydarzyć się na rynku na przestrzeni najbliższych tygodni oraz miesięcy. Natomiast jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to ja chciałbym tylko przypomnieć o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No a na dzień dzisiejszy to już wszystko. Dzięki, do usłyszenia, cześć!